No więc Aubrey Plaza gra w tym filmie matkę mniej więcej dwunastolatka. No, z tego co wiem, dziewczyna ma chyba trzydzieści cztery lata, więc jakby no, jest to możliwe, no pewnie są i młodsze matki, ale jednak! No jeszcze parę lat i mamy nowe wcielenie ciotki May w kolejnym Spider-Manie. I zupełnie swoją drogą, jeśli znacie angielski, chociaż trochę, polecam wszystkie jej wywiady typu u Conana i tym podobnych, wiecie, tam show w internecie, na YouTubie, po prostu ona niszczy system. Child's Play, czyli Laleczka. To remake laleczki Chucky z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, tym razem w reżyserii Larsa Klevberga, którego możecie znać z norweskich horrorów The Wall i krótkometrażowego Polaroid. Tak, ja też pierwsze słyszę. To znaczy, wiem, co to jest Polaroid, ale filmu nie widziałem. Wracając, opowiada nam historię Karen, granej właśnie przez Aubrey Plaza, i jej syna Andy'ego, granego przez Gabriela Batemana, któremu mama przynosi w prezencie interaktywną lalkę, której głosu użyczył sam Mark Hamill, czyli Luke Skywalker we własnej osobie i oczywiście, jak się pewnie domyślacie, zaczynają się naokoło nich dziać straszne rzeczy. Staram się na filmy nie chodzić uprzedzony. Wiecie, co mam na myśli. Mogę tam sobie coś myśleć, czy mi się będzie podobało, czy nie, ale wszystkim filmom daję szansę. I to jest pewien paradoks, ponieważ chyba w życiu nie widziałem żadnego filmu o laleczce Chucky, albo przynajmniej nie pamiętam, wiecie, może kiedyś coś gdzieś leciało, kompletnie nie pamiętam, ale tego jest tyle w popkulturze, że no chyba każdy z nas zna laleczkę Chucky. Plus wszystkie te Annabelle i inne dzisiejsze horrory, które uwielbiają nawiedzoną lalkę właśnie, która sobie gdzieś leży w kącie i, prawda, demon siedzi w... Ziewam mówiąc to po prostu. Generalnie rzecz biorąc, ja już osobiście mam dosyć nawiedzonych lalek. No ile można? I na dodatek jakaś wschodząca gwiazda kina norweskiego za sterami reżyserskimi i scenarzysta Tyler Burton Smith, który na Filmwebie ma chyba same gry komputerowe wpisane w C V. No, mieszanka mało wybuchowa. I ku mojemu zaskoczeniu zwracam honor, ten film mi się naprawdę, no, nieźle podobał. W sensie, no właśnie, bo jak ma się takie oczekiwania, no to wiecie, no nie chcę powiedzieć, że film jest zajebisty, ale jest niezły. Ja w kinie byłem serio zaskoczony i wręcz żałuję, że ten scenarzysta, którego przed chwilą wyśmiałem jako po prostu no-name'a, nie poszedł tutaj na całość. Po prostu widać, że koleś chciał zrobić odcinek Black Mirror, takiego troszeczkę horroru science fiction, ale jednak wiecie, no zatrudnili go, żeby zrobił remake laleczki Chucky, no to musiał to jakoś tam, wiecie, no zrobić w miarę typowo. Ponieważ pierwsze pół godziny filmu jest moim zdaniem super. To znaczy naprawdę byłem kompletnie zaskoczony tym, jak bystry i świeży jest ten scenariusz. Niby jestem na kolejnym filmie o nawiedzonej lalce, czy tam coś w tym stylu, a czułem taką świeżość z ekranu. Ponieważ horror, tak jak mówiłem, w elemencie science fiction wykorzystuje nowe technologie. Znaczy laleczka, ja nie chcę jakoś spoilerować, ale mniej więcej setup jest taki, że to nie jest laleczka w stylu Annabelle, że jest nawiedzony i już, tylko jest to bardziej coś w stylu taki mini Skynet i bunt robotów, gdzie jakaś sztuczna inteligencja po prostu Nie to, że jest zła z natury, tylko nie rozumie do końca otoczenia. No nie myśli tak jak człowiek i przez to robi głupoty, morduje brutalnie ludzi nożem. Ale scenariusz jest przez to względnie realistyczny, czyli ktoś mógł kupić, wiecie, mamy dwudziesty pierwszy wiek, robocika dziecku, który tam jest połączony z internetem, telefonem i wszystkim i który słucha poleceń i się uczy i coś mogło pójść nie tak, no mini Skynet, tak? No i jak dla mnie niestety ten film troszkę usiadł i zaczął mnie nudzić, kiedy mniej więcej w połowie drugiego aktu, no gdzieś w połowie filmu po prostu, no wchodzi w slasher, po prostu staje się remake'iem laleczki Chucky i mamy kolejne ofiary, które giną w przewidywalny sposób. No tak jak do połowy filmu było to dla mnie świeże i ciekawe, tak od połowy było po prostu, aha, czyli teraz ta osoba zginie, teraz ta, ten tak się skończy. I oczywiście jako slasher ten film też jest nieźle zrobiony, tylko ja już mówiłem wielokrotnie, szczególnie przy okazji Halloweenów, że no ja nie jestem fanem slasherów. Znaczy te filmy jak dla mnie są same w sobie na tyle ograniczone, że nawet perfekcyjny slasher jest dla mnie ee. No ale oczywiście, jeśli lubicie pełne elementów krwawego goru sceny śmierci kolejnych osób, no to jak najbardziej ten film spełni wasze oczekiwania. Chociaż no tak jak mówię, te sceny są w miarę standardowe. Na szczęście jeśli chodzi o jumpscary, to są tutaj może ze trzy, z czego o dwa za dużo jak dla mnie, bo tam pierwszy powiedzmy, że nawet był wmontowany w coś humorystycznego, można powiedzieć, no ale i tak było ich mało. A jeśli chodzi o humor, no właśnie, ta pierwsza część filmu, o której tak wspominam, jest po prostu bardziej komedią niż horrorem jak dla mnie. To znaczy, humor w tym filmie jest bardzo czarny w wielu momentach, taki czarny, czarny, ale co najważniejsze, jest go pełno i to jest coś, co moim zdaniem podnosi poziom filmu, sprawia, że nie jest on takim, jest ponura atmosfera, ponura muzyka, wychodzi z cienia, morduje. To jest jakiś taki miks gatunkowy, który sprawia, że historia jest trochę realistyczniejsza, trochę przystępniejsza i ten humor i śmieszne sceny naprawdę kontrastują ze scenami śmierci. I to mi przypomniało trochę Get Out, gdzie od początku w Get Out czułem się nie jakbym oglądał durny horror typu wszystko jest ponure, wiecie co się wydarzy, czarny charakter, siekanie, tylko czuję się, jakbym był z realistycznymi ludźmi, którzy normalnie gadają, którzy normalnie się zachowują, mają jakieś tam ciekawe interakcje, jest jakaś nowa technologia, jest to względnie realistyczne. Naprawdę mówię, muszę powiedzieć, że laleczka Chucky, czy w zasadzie laleczka, bo w tym tytule nie dodali Chucky z jakiegoś powodu, nie wiem o co chodzi, naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła, no i w swoich gorszych momentach powiedzmy, że po prostu popada w kategorię typowy slasher. No i muszę powiedzieć też, że niestety kilku bohaterów w tym filmie, jak mam się do czegoś przyczepić, są klasycznymi, stereotypowymi, jednowymiarowymi wersjami sie- siebie, typu jak ktoś ma być obleśnym zboczeńcem, to jest obleśnym zboczeńcem, takim po prostu, wiecie, no, no szablon po prostu odciśnięty od tego, co macie w głowie jako pierwsza rzecz, jaka wam przyjdzie do głowy. Takich kilka postaci jest, prawda, zapudełkowanych po prostu, no ale wszystkiego mieć nie można. Natomiast zupełnie szczerze, pan scenarzysta No Name jest dla mnie tutaj zaskoczeniem, ponieważ widać, że, tak jak mówię, on powinien dostać do napisania odcinek Black Mirror, żeby nie był zamknięty w ramy musimy zrobić slasher o laleczce Chucky, tylko żeby mógł robić coś ciekawszego, coś mądrzejszego, ponieważ niektóre relacje między bohaterami, czy nawet sama postać lalki, która jest tutaj wręcz kontrowersyjna, no może poza faktem, że morduje ludzi, ale jest naprawdę specyficznie wyglądająca, to, ta tytułowa laleczka, powiedzmy sobie szczerze, Ech. Ja bym takiej nie chciał, ale jest to zrobione specjalnie. Mark Hamill jest świetny, jeśli chodzi o podkładanie głosu, ponieważ on jest bardzo dobrym w ogóle aktorem głosowym, chociażby odpowiadającym za Jokera. No jest to bardzo ciekawy scenariusz i przypadek tego, że jak się weźmie zdolnego i reżysera, i scenarzystę, i powiedzmy tam aktorów, którzy też tutaj dobrą robotę robią, szczególnie główna dwójka naszych protagonistów, muszę powiedzieć, że jest nieźle. Także ode mnie dostaje laleczka sześć na dziesięć. No i widziałem nawet lepsze oceny w necie, także jeśli lubicie tego typu filmy, to śmiało sprawdźcie. Mam takie przeczucie, że powinienem dać więcej. No ale generalnie jakby na plus jest ten film, bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, ma naprawdę sporo dobrych elementów, także jak na slasher i mnie, jakby wiecie, wzajemny szacunek tutaj mamy między sobą. Dzięki bardzo za uwagę, czekam na wasze opinie, szczególnie jeśli oglądaliście oryginał, ponieważ jestem ciekaw porównania, nie chciałem się nadrabiać, przyznaję się. <laughs> Piszcie w komentarzach, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.